Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, moi drodzy, że ktoś jeszcze ze mną został. Przepraszam, że tak długo filmów nie było, ale niestety no, zdrowie mi na to nie pozwoliło, żeby kręcić. Jeszcze się z tym wszystkim nie uporałem. Jak się uporam, to wytłumaczę Wam wszystko od A do Z, co się działo ze mną przez ten czas. Ale jak na razie dzisiaj wrzucam taki filmik, żebyście mnie wszyscy nie opuścili. Wyskoczymy sobie do Kringloopa, to taki sklep z rupieciami, pooglądać, co ciekawego mają, ale oczywiście do innego miasteczka, pojedziemy sobie do Vollenhove, a później coś sobie zjemy. A więc zapraszam na film. Jesteśmy na miejscu, no to wbijamy do środka. No i wygląda to tak. Zobaczcie, takie kanapy. To za 40 euro. Fotel za piątaka. To za 15, a tam taka większa. Ale widać, że zadbana. 50 jurków. No i dużo innych gratów oczywiście. Może coś zobaczymy, może coś wyhaczymy. <laughs> Porcelany dość sporo. Na przykład takie szklaneczki po 1 euro. Kieliszek 75 centów. Zobaczcie, jakie fajne stare maszyny. 10 euro. Zobaczcie, jaka fajna maszyna do szycia. Dwie dyszki. Tu to się człowiek cofa w czasie naprawdę. Zobaczcie na szpulkę. To za 22, to za 10, 10, 20. Fajnie to wygląda. Sprzęcik też mają. Na przykład ten do góry monitorek za 3 euro. To już po 30 euro. Telewizory. 20. Ten za dyszkę. O, powiem wam, że dość spory jest. I chyba idzie jeszcze na górę iść. Ale to zaraz zobaczymy. Jest tu wszystko i nic. <laughs> No jesteśmy na górze, tu też są ubrania, szpargały jakieś. No dużo różnych rzeczy. Dość spory jest ten kringloop, wam powiem.
Przepiękną pogodę dzisiaj mamy. Do 22 stopni i bez wiatru, co tu praktycznie jest to rzadko spotykane. <laughs> Ładnie. A krata piwa musi być, nie? <laughs> A dziś przyszła ochota mi na rybkę. Ładnie tu pachnie. Ciekawe, czy będzie dobre. Czekamy na zamówienie. I taki zestawik 11 euro. Frytunie, rybka, dwa sosiki do tego, kola. A to co jeszcze coś wziąłem na wynos, ale to wam później pokażę. Ładnie pachnie, będzie pewnie dobre. Dobra, jesteśmy już w domu. Teraz czas na jakieś obowiązki. Jeszcze taką rybkę tam sobie kupiłem. To jest łosoś w pieprzu i za ten kawałek 9 euro. Ale łosoś ogólnie jest drogi, bo tu jest 37 euro, chyba 90 za kilogram. Ale dobry. No jeszcze się tu pochwalę. Ostatnio dokupiłem sobie parę neonków. Są dość długie, około tam centymetra. Będą do 3 do 6 centymetrów mogą jeszcze urosnąć. Tu mam na razie 5 takich rybek, jak wiecie. Myślałem, że będzie jakaś afera w tym akwarium, ale widzę, że się dogadują i będą oko cieszyć. Dobra, jak widzieliście, nic ciekawego w tym kringloopie nie było. Rybka była pyszna. A teraz, moi drodzy, zabierzemy się za obiadek. A mianowicie, zaraz wam powiem, co będziemy robić. No a dzisiaj na obiad sobie zrobimy salsa rossa, czyli makaronik z kawałkami kurczaka. Tu mamy wegetariańskie, do tego mamy fasolkę, cukinię, cebulę, 3 ząbki czosnku, 2 pomidory i 2 papryki. To już jest wszystko obmyte, a więc tniemy. No i tak, wszystko mamy już pokrojone. Do tego jeszcze potem przyjdzie śmietana, włoskie przyprawy. Ale pierwsze podsmażamy kurczaczka na patelni. Tu już woda na makaronik, a więc działamy. Dobra, kurczaczek jest lekko złocisty, a więc dorzucamy cebulę, czosnek i fasolkę. I go tak smażymy przez 7 minut. Dobra, wygląda to tak. I teraz wrzucamy resztę warzyw, czyli pomidor, cukinię, paprykę i do tego właśnie przyprawy włoskie.
Dobra, wygląda to tak. Oczywiście ja już tu dolałem 150 ml wody, doprowadziłem do wrzenia. Za chwilę wjedzie w to śmietana i na małym ogniu przez 2 minutki, nie doprowadzając do wrzenia, musi się tak troszkę pogotować. No i wygląda to tak. Ładnie pachnie, jeszcze do tego trochę pieprzu sobie dodałem. A tu już się woda na makaron robi i za chwilę będziemy jeść. Danie wygląda tak. Powiem Wam, że już sobie zajadam. Jest bardzo dobre, a więc polecam. Smakuwa.